Cześć widzowie, siemaneczko. Dzisiaj em, będziemy, oprowadzę was po moim koncie Stam, Coin Master. Ym, nie nagrywałem jeszcze Coin Master y, na moim kanale, ale dzisiaj spróbuję was oprowadzić. Ym, więc tak, moje konto wygląda y, no tak nawet nie najgorzej. Tylko na początku se, sobie weźmiemy w to taniec. No i co nam wylosuje? Coś fajnego bym poprosił. Ani nie na dziesięć minut to coś, ani na pięć minut. Coś lepszego. No, wiedziałem, że to będzie, ale można było się spodziewać. Yy, no dobra. Dobra, no i dostanę dzisiaj ten prezent, czy nie? No, dostałem. Tylko na pięć minut. Mhm. Super. Ruszymy sobie na razie do wioski. Znaczy do tego eventu, co jest co pięć chyba. Dobra. Mm. Dobra, nie będziemy w to grać, nie lubię za bardzo. Ym, no więc tak. Zwierzątka mam. Tak. Lisek ym, na osiemnastym poziomie. Ym, tygrys na sześćdziesiątym czwartym. W sumie ulepszymy sobie go. Ok, teraz sześćdziesiąty piąty poziom. Najlepszy jest mój, ja go uwielbiam. Dobra, damy mu za darmo. No i oczywiście mam też nosorożca. Yy, tylko na trzynastym, bo nim w ogóle nie gram. Dobra. Yy, teraz tak. Mam gdzieś dziewięć tysięcy sześćset gwiazdek. Yy, mam tak sto trzydzieści, sto trzydziestą drugą wioskę. Yy, na razie zbieram na wioski, bo jak nie, nie, nie będę miał za dużo tych, to będę miał ca-, cały czas będziemy tracić tarczę, a ja nie chcę. I dobra, jest na razie C, S, C, E, F I. Jest taki sezon jakby. I tutaj mam zebranych trochę kart. Teraz tak, moje karty tak wyglądają.
Tutaj mam wszystkie. Tutaj też wszystkie, ale tu się zaczynają szczeble. Bo tak, nie mam odblokowanych legend, Królowej Śniegu i Świąt. Yy, nie mam Robin Hooda odblokowanego. Chiny nie mam. Tutaj tak wygląda to wszystko. Tutaj kosmos mam tylko jedną. O, patrzcie się na to. A piekarnia. Same legendy. Znaczy nie same legendy, tylko same te złote karty mogą być tylko, więc... No i mam odblokowane najbardziej, najlep-, najbardziej to mam odblokowane tutaj Szwecję, Szwajcarię. Dobra. Tutaj mamy jakiś nowy event, ale to... No to na razie nie ten. Nie, nas nie obchodzi. Tutaj jeszcze jest taki event. Yy, rakietą w kosmos. Ale tutaj doszłem jedynie do tego, jak to wygląda. Do dwunastu tysięcy. Dobra, możemy zakręcić razy, razy pięć. Okej. Co tak wolno się kręci? Internet słaby. Okej. Najazd. Mateusz jakiś. Dobra. Nie. Nic nowego. Ten główny skarb bym chciał. O nie. Dobra, nie. Nie udało się. Dobra. osiemdziesiąt trzy miliony.
Na razie w turnieju Jokerów jestem. W turnieju Jokerów jestem na razie siedemdziesiąty siódmy na świecie. O, tak. Kręcimy dalej. Okej. Dużo jakoś mam teraz tych. No. No dlatego lubię Liska, bo mi się często to trafia. On jest najbardziej pożyteczny. Pieniędzy mi nie trzeba. Co jest? Okej, pierwsze kaski. Ostatni spin. Pewnie i tak wyjdzie utracono. Ej! Hmm? Atak. Dobra, atakujemy sobie jakiegoś gracza. Dobra. Dobra. I to był nasz ostatni spin. Ja nic nie wydaję na tą grę na razie, na Coin Master, bo stwierdziłem, że nie ma sensu płacić. Dobra. Tego nie potrzebujemy. Właśnie nie płacimy. Okej. Cuda na Marsie jakieś tam. To odpuszczamy. Dobra. Yy, a więc ja się z wami dziś na dzisiaj żegnam. Jeśli filmik wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Yy, subskrypcję, jak jesteście nowi na kanale. Yy, no i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!